Mówiłem w jakimś poprzednim filmie, sprawdzę, jak się jedzie bez wspomagania. Więc ja już to zrobiłem po to, żebyście wy nie musieli sprawdzać. Witam. Dzisiaj symulujemy sytuację, gdzie przeciwnicy rowerów elektrycznych albo ludzie, którzy narzekają, że mają one za mały zasięg, narzekają na to, o, skończy ci się bateria i nie będziesz mógł już jechać. Więc właśnie teraz mam naładowany rower do pełna, to znaczy na 100% bateria. Jadę bez wspomagania sobie do pracy. Wyjechałem trochę wcześniej, żeby nie mieć stresu, że dojadę za późno. Specjalnie wziąłem rower Scotta, który od Aventury więcej waży. Ma bardziej terenowe opony, które stwarzają większy opór podczas jazdy. I jeszcze mam tutaj dodatkowo zapięcie antykradzieżowe, które waży około chyba 2,5 kg. Mam 15 km do pracy i jadę bez wspomagania elektrycznego. Symulujemy sytuację, że skończyła mi się bateria, muszę wrócić do domu o własnych siłach. Wiadomo, 15 km to nie jest jakiś duży dystans, no ale już będę miał jakieś pojęcie o tym, jak by wyglądała sytuacja, jakby mi się bateria skończyła. No i Państwo, moi widzowie też oczywiście. Więc zapraszam do oglądania. Jak widać, jadę sobie 24 km na godzinę. Wrażenia są podobne z jazdy, jakbym jechał moim funbike'iem, nie funbike'iem, tylko fatbike'iem, którego mam w Polsce. Tamten rower ma bardzo grube, duże opony. I jak kiedyś przejechałem tamtym rowerem 60 km, no to byłem troszkę spompowany. A tamten rower nie jest elektryczny, trzeba samemu dymać. Nie wiem, czy to widać, bateria 100%, wspomaganie jest off, znaczy się wyłączone. Tylko jak się jedzie, trzeba pamiętać, że już ten rower nie ma takiego przyspieszenia, jak się samemu pedałuje. Przede mną właśnie zaczyna się pierwszy podjazd, pierwsza górka.
No czuć, że się ciężej jedzie. Na wspomaganiu podjeżdżam pod tą górkę z prędkością 24-25 na godzinę. Teraz jak widać 14 tylko. Ale przy tych ciężkich rowerach jest fajnie, jak się jedzie z górki już. Bo przez ich wagę jest się łatwiej rozpędzać. Oprócz tego, że rower waży 27 kg, plus to zapięcie, to mam jeszcze plecak z jedzeniem i wodą. Na pewno tą trasę zrobię z gorszym czasem niż jakbym jechał moim zwykłym rowerem trekkingowym. On stawia jednak mniejsze opory toczenia. Waży 16 kg czy 16,5, więc to jest spora różnica. I ma szosowe opony. Następna górka przede mną, ale ta jest akurat mała. To jest taka górka do mostu, który idzie nad kanałem. Jak na razie jeszcze żyje. Zobaczymy, ile kilometrów przejechałem. 4,3 km na razie. Ale tak szczerze mówiąc, myślałem, że będzie ciężej, ponieważ pierwszy raz jadę bez wspomagania. Ale mój wniosek jest taki, że przez to, że jeżdżę na wspomaganiu, ale niemalże codziennie tymi rowerami, to mimo wszystko kondycja troszeczkę się wyrobiła. Z tego względu, że ciśniesz, ja jeżdżę dość szybko, jeżdżę szybciej niż te rowery mnie wspomagają i uważam, że przez to właśnie nogi się trenują, bo gdybym jeździł zwykłym rowerem, to prawdopodobnie bym nie jeździł codziennie do pracy, bo by mi się nie chciało. A pamiętam, jak kiedyś próbowałem zwykłym rowerem jeździć codziennie do pracy, ale miałem wtedy 20 km w jedną stronę, nie 15. To w piątek już się czułem zmęczony.
O, i tutaj jest górka dość stroma i jest dość długi podjazd. Ta górka jest męcząca, jak się jedzie zwykłym rowerem i chce się trzymać tempo. Ale po to są przerzutki, żeby właśnie sobie biegami sterować i ułatwiać. Jak zaczynałem jeździć rowerem z przerzutkami, to mój problem polegał na tym, że ja zawsze używałem dwóch najmniejszych z tyłu. No takie trochę niemądre, bo chodzi o to, żeby wykorzystać w pełni potencjał pedałowania. No tutaj czuję już, że uda spuchły trochę. No i ten ciężki rower z górki leciutko się pedałuje, on jedzie sobie sam 30, 31 na godzinę. Oczywiście to nie jest jakaś duża prędkość, ale nie cisnę, bo mam przed sobą jeszcze dwie górki. Tu trzeba uważać, tu w zeszłym roku facet się zabił, chyba właśnie rowerem wyjechał. Wcześniej tam było jego zdjęcie, teraz jest tylko krzyż. O, tutaj mamy krzyż. Niestety człowiek zginął. Jak zauważyliście, nie wiem czy było widać na kamerze, zawsze kierowcom dziękuję. Jak mnie gdzieś puszczają, mi ręka od tego nie uschnie, a kierowcy przychylniej patrzą na rowerzystów wtedy. Sam jestem kierowcą, rowerzystą i pieszym i uważam, że wszyscy powinniśmy nawzajem siebie szanować, bo nerwy na drodze to jest zły doradca. Jak na razie jedzie się bardzo przyjemnie. Już mam ponad połowę drogi do pracy za sobą.
Zobaczę, jak będzie mi się chciało, to może z powrotem też pojadę bez wspomagania. Jeśli nie będę miał dzisiaj dużo ciężkich rzeczy do dźwigania. Jak widać, bez wspomagania też można jechać. Oczywiście, jeśli ktoś kupi sobie Surona albo tego Bera z doczepionymi pedałami, które mają udawać, że to jest rower, a tak naprawdę to jest skuter albo motocykl elektryczny, no to może przejechać tym 10 km to może być ciężko. Bo one ważą po chyba ponad 40 kg i o ile na prostej z górki to idzie, no to pod górkę na pewno można spuchnąć. I to grubo. Że te pedały są tylko po to, żeby to udawało rower. O, następna górka, następny podjazd. Tutaj też zawsze ciężko jest. No ale po to mamy przerzutki, żeby sobie poredukować. No z tego co widzę, to jakby stąd wyjął baterię, wziął te zapięcie, wyrzucił antykradzieżowe, to by się pojechało prawie jak zwykłym rowerem. Podejrzewam, że jak zwykłym fullem mniej więcej. To wtedy rower ważyłby, nie wiem, 19 kg może. Tak jak mówiłem, jadę Scottem, który ma terenowe opony, bieżnik o wiele bardziej terenowy, który stwarza na pewno większy opór niż w Aventurze. Rower jest cięższy. Tutaj producent pisze, że 27 kg waży sam rower, plus to zapięcie swoje waży. Myślę, że z 2-2,5 kg. Tak jak mówiłem, to już zważę w pracy sobie na wadze. No i jedziemy dalej. 10 km mam za sobą przejechane, jeszcze żyję. No, rowerem jedzie się elegancko. Jeszcze przede mną około 3-4 km, jestem w pracy już. Jak widać, rowerem da się jechać bez wspomagania elektrycznego. Jest minimalnie ciężej, myślę, niż normalnym rowerem. Ale dla kogoś, kto jeździ na co dzień rowerami, to więc dla niego to nie będzie problem. Więc takie gadanie, że skończy ci się bateria i co wtedy? To można wsadzić między bajki.
Jak widać, ja jadę, a nie jestem żadnym wyczynowym kolarzem, ani nawet można powiedzieć dobrze wytrenowany w kolarstwie nie jestem. Po prostu codziennie jeżdżę rowerem. Czasami jeżdżę moim zwykłym trekkingowym rowerem, więc jak widać można i jest do przeżycia to. Tutaj Wam pokażę, silnik nie chodzi. Cisza jest. 12 km przejechane. Bateria 100% dalej. Żeby nie było, że oszukuję. Jakiś zmęczony nie jestem, jestem troszeczkę spocony, wiadomo. Już mamy 23 stopnie, jest godzina 11. Przed 11 znaczy się. Tutaj pan trenuje sobie. Bym musiał kiedyś się takim profesjonalnym rowerem przejechać, zobaczyć, jak się jeździ, właśnie takim wyścigowym. Teraz podsumowując, bo już jestem blisko pracy, mam około kilometra czy półtorej. Tak jak patrzę na czas, no to jadę mniej więcej 10-12 minut dłużej niż jakbym jechał rowerem elektrycznym ze wspomaganiem, tym rowerem, bo on do 25 mnie wspomaga, Aventurą potrafię szybciej dojechać, jak się spieszę. Aventurą ten czas mi zajmuje 32-33 minuty, jak się spieszę. Tym rowerem o dziwo podobnie, minutę, 2 minuty dłużej, ale przez to, że z górki się też rozpędzam do sporych prędkości, bo wspomagając się pod górę ma się więcej wtedy powera w nogach, żeby z góry cisnąć. No, rowerem trekkingowym to wszystko mi zajmowało około 10-15 minut dłużej niż tymi elektrykami, tak samo, więc czas jazdy tym rowerem a moim trekkingowym jest bardzo podobny, z tego co widzę. No wiadomo, kiedyś jak wyjechałem, pamiętam, tym rowerem nieelektrycznym do pracy i się okazało, że miałem spory wiatr w twarz. Pojechałem prawie godzinę, ale tak wiało, że masakra.
Ale za to z powrotem się jechało fajnie, bo wiatr w plecy dmuchał. Wtedy wiatr był około 30 km na godzinę, więc jadąc rowerem trekkingowym pod wiatr, który ma prędkość 30 na godzinę, jest kiepsko. Jechało się bardzo źle, no ale z powrotem tak jakbym miał żagiel. Dojeżdżając rowerem do pracy, człowiek czuje się taki pełen energii. Nawet jak mam na 6 rano na pierwszą zmianę, to wyjeżdżam z reguły 20 po piątej i jadąc samochodem o 6 rano jeszcze zamulam w pracy, a jak przyjeżdżam rowerem, to jestem, że tak powiem, gotowy do działania. Zobaczymy, jeśli będzie mi się chciało, to wrócę tym rowerem też bez wspomagania do domu, żeby Wam pokazać, że można. Tylko że dzisiaj przyszła dostawa i mam 68-kilowe baterie do powrzucania na regały. Potem Wam je pokażę. Co tu się dzieje, kurna, w robocie u mnie? <laughs> No dobra, wracam z pracy. Rower jest znowu bez wspomagania elektrycznego i ciśniemy normalnie o własnych siłach.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control.
Podsumowując, tak jak mówiłem w jakimś poprzednim filmie, sprawdzę, jak się jedzie bez wspomagania. Więc ja już to zrobiłem po to, żebyście wy nie musieli sprawdzać. A wnioski są takie, że jak skończy się bateria, można normalnie jechać rowerem. Myślałem, że będzie troszeczkę ciężej. I jakbym miał tak oceniać, to się jedzie tak pomiędzy zwykłym fullem, nieelektrycznym, a tak jakbym jechał moim fatbike'iem. Tak pomiędzy. No, fatbike'iem zdaje mi się, że było chyba troszkę ciężej. Albo po prostu odnoszę takie wrażenie, bo miałem może wtedy gorszą kondycję. Chociaż fatbike'iem jak zrobiłem czy 60 chyba parę kilometrów, no to czułem to w nogach. Więc nie ma się co bać, jeśli na w miarę płaskim albo lekko pagórkowatym terenie skończy Wam się bateria, możecie śmiało dalej jechać. Bez wysiłku, nie ma się co obawiać, że umrzecie po drodze. Oczywiście w górach jak będziecie, no to będzie ciężej, ale po to macie z tyłu 12 przełożeń, żeby z nich korzystać. Jak podjadę pod dom, to zrobię jeszcze rzut z ekranu mojego telefonu, żebyście mogli zobaczyć właśnie, ile przejechałem bez wspomagania. A wiadomo, tak jak z czasem mówię, jest troszeczkę więcej to czasu zajmuje niż normalnym rowerem, ale nie jest jakoś ciężko. Dobra, podjeżdżam pod dom. Nie wiem, czy to widać. Bateria ma dalej 100%. Dobra, teraz wchodzimy sobie w aplikację. Tu widać, bateria dalej ma 100%. I robimy zrzut z ekranu.
To wkleję do filmu, żebyście mogli sobie zobaczyć. Naładowałem baterię wcześniej właśnie do 100% po to, żeby nie było, że niby coś tam oszukiwałem czy coś. Dlatego tak samo przy samym dojeździe do pracy też pokazałem, że bateria ma 100%, teraz też ma 100%, żeby nie było, że sobie do pracy część drogi pojechałem rowerem i doładowałem na miejscu i potem znowu jechałem. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do komentowania, do łapek w górę, w dół, zależnie czy się komuś podoba, czy nie. I do zobaczenia następnym razem.